Witam serdecznie. Chciałabym Wam przedstawić najnowszą, standardową edycję pudełka od Beglossy. Nazwa tej edycji to Go Green. Tutaj mamy ulotkę produktową. Mamy tutaj dwie próbeczki. Jedna to jest krem Kanabo na dzień, konopny. Patrząc na skład, jeden nieciekawy składnik to trietanolamin, kancerogenny, uczulający. Dziękujemy. Kolejna próbeczka jest to serum do włosów firmy Ingrid. Ingrid ostatnio no, polepszyła się w składach. Tutaj w tym serum do włosów są silikony. Ta odżywka wygląda na taką silikonową. Nie demonizuję tego, ponieważ włosy są martwym naskórkiem, więc na pewno tych, które już mamy, nie odbudujemy. Możemy właśnie sztucznie albo bardziej naturalnie poprawić ich wygląd. No jeżeli byśmy chcieli zadbać o włosy, to musielibyśmy się bardziej suplementować od środka, lepiej jeść, no i unikać właśnie wszelkich toksycznych substancji. Jedna rzecz, która mnie tu rozśmieszyła, to jest tu takie oznaczenie, że nie ma oleju palmowego. Myślałam, że oleju palmowego unika się w produktach spożywczych. Może się nie znam. No dobra. Mamy tutaj fajną, ekologiczną torbę logowaną Beglossy. Super. Ja Wam powiem, że ostatnio bardzo często zastępuje mi to torebki. Przyda się i na zakupy. Teraz za torby trzeba płacić dość spore pieniądze, więc ta jest wielorazowa, na pewno się przyda. Wszystko tutaj można wrzucić. Kolejna rzecz z tego pudełka jest to zapowiedziany krem firmy Oil Medica. Jest to chyba jakaś nowa firma. Ja ją wcześniej sprawdzałam i bardzo mi się tutaj składy podobały. Pokładam wszelkie nadzieje w tym kremie. Znajdziemy tutaj kurkumę, probiotyk, hialuronian sodu. Zapewnia nam to kompleksowe odżywienie mikrobioty skóry twarzy. Do cery suchej, mieszanej i wrażliwej, czyli dość taki uniwersalny. Wygładza zmarszczki, intensywnie odżywia, zmiękcza skórę, regeneruje, nawilża skórę suchą, zmniejsza zaczerwienienia, niweluje niedoskonałości, zapewnia skórze komfort i witalność, przywraca równowagę mikrobioty skóry zaburzoną skutkami intensywnego trybu życia.
Nanoś rano i w ciągu dnia na oczyszczoną skórę twarzy i szyi. Mamy tutaj pięćdziesiąt mililitrów. Skład jeszcze proszę sobie zobaczyć do wglądu. Druga jest gliceryna, trzeciej, trzeci jest olej kokosowy, potem substancja nawilżająca, olejki. No wszystko naprawdę w porządku. Ekstrakty, witamina E, pantenol. Fantastyczny skład. No jedynie nie dla kobiet w ciąży, bo jest tu fenoksyetanol. Ten kremik jest warty, ja dostałam wersję na dzień, prawie czterdzieści złotych. Można było dostać wersję na noc i ona też by była warta czterdzieści złotych. Następną rzeczą, a weźmy sobie to Kanabo. Jest to balsam do ciała tym razem. Intensywnie regeneruje i odżywia skórę z ekstraktem z konopi. No niestety tutaj tak samo jak w tej próbce kremu do twarzy jest trietanoamin. Nie wiem, co sobie producent tak upodobał ten składnik. Nie jest on tu w ogóle potrzebny, a niepotrzebnie tylko yy, zaśmieca. No i produkt już nie jest tak atrakcyjny. dwieście dwadzieścia dwa mililitry zawiera. No i co? Kosztuje on prawie piętnaście złotych. Następna rzecz. Jest to taka tarka do stóp. Akurat w szkole miałam naukę robienia pedicure'u na mokro, więc wiem jak, jak tego używać. Tylko wiecie co? Cena tej tarki jest bardzo tutaj wygórowana, bo aż dwadzieścia pięć złotych, a ja taką podobną na Allegro kupiłam za może trzy złote. Czyli płacimy tutaj pewnie za firmę Mint Beauty. Dobra, lecimy dalej. Coś, co mnie bardzo ucieszyło. Pianka do higieny intymnej, ochrona przeciwzapalna. Pozytywna ocena Polskiego Towarzystwa Ginekologicznego w dziewięćdziesięciu pięciu procentach naturalna. Zawiera kwas mlekowy, ekstrakt z ogórka. Pianka to chyba jest najlepsza forma pielęgnacji do mycia okolic intymnych. Zawiera tutaj naprawdę takie delikatne substancje i nawilżające. Nie musimy się niczego obawiać, nic nam tutaj nie zaszkodzi.
Bardzo mi się ten produkt podoba. Osobiście używam też teraz pianki, ale firmy Visplantis i tak, tak samo śmiało mogę polecić. Cieszy mnie to, że A A idzie w dobrą stronę. Nasza pianka jest warta piętnaście złotych, czyli na każdą kieszeń moim zdaniem. Kolejna rzecz firmy A A była odkryta i jest to tusz do rzęs i pierwszy raz widzę naturalny tusz do rzęs. Y, tutaj składu nie znajdziecie, chyba że tu może się coś odlepia, ale nie wiem gdzie. Y, ja sobie skład znalazłam w internecie i on był naprawdę, mm, godny podziwu, naturalny w stu procentach, no tutaj jest napisane w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, ale nie znalazłam tam żadnej niepożądanej substancji. Po otwarciu jest taki znaczek, że trzeba zużyć do trzech miesięcy, więc nie będę otwierać i pokazywać Wam szczotki, żeby mi się ten tusz nie zepsuł, póki nie zużyję swojego. Jest on wart czterdzieści złotych, a szczoteczkę to, mm, no widać tutaj, ona wygląda na taką silikonową. Może sobie przeczytamy. Maskara naturalnie idealna do codziennego makijażu. Mocna czerń podkreśla intensywność i głębię spojrzenia. Pielęgnacyjna formuła tuszu wzmocni rzęsy i jednocześnie sprawi, że staną się sprężyste i lśniące. Zawiera dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego oraz certyfikaty EcoCert i Vegan Society, co świadczy o wysokiej jakości. No nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Ciekawa jestem, jak ten tusz będzie malował i jak się będzie zachowywał. Kolejna rzecz to Tołpa Pure Trends, żel olejek do mycia twarzy, oczyszczenie i regeneracja bambus plus konopie w dziewięćdziesięciu sześciu procentach naturalny. No i tutaj też jest y, śmieszna sprawa, jeszcze jest napisane, że zawiera torf. I tak, odwracając sobie y, kosmetyk, spoglądając na skład, widzimy tutaj tak wodę, glicerynę, decyl glukozidę i to by było te dziewięćdziesiąt sześć procent. Kolejny to jest z grupy mikroplastików Acrylates Copolymer i jest tu taka adnotacja, że pozostałe składniki odpowiadające za trwałość receptury i przyjemności używania cztery procent. Czyli wszystko razem z tym Acrylates Copolymer dalej w składzie, cała reszta to jest cztery procent.
I nie rozumiem tutaj tego, po ten producent chwali się tym bambusem, konopiami, torfem, skoro jest tu tego naprawdę malutko. Podejrzewam, że nawet nie pół procenta całości. I, i, i co? Dla mnie to jest no, sprytne oszustwo. Ja nie mówię, że taki żel olejek musi mieć nie wiadomo co w składzie. Wiadomo, że tu chodzi o mm, dobre umycie twarzy, ale chwalenie się, że są tu jakieś dobroczynne substancje, no to jest takie trochę niefajne. Ważność tego kosmetyku jest długa, bo do maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale po otwarciu trzeba zużyć do trzech miesięcy. A jeszcze powiemy, ile kosztował ten kosmetyk. Tołpa żel olejek jest wart prawie osiemnaście złotych. Następną rzeczą z tego pudełka jest fluid matujący firmy Bielenda. I mamy tutaj nawet taki przystępny odcień light beige. Myślałam, że jak pudełko takie bardziej ekologiczne, to fluid też będzie w ten deseń. Niestety, mamy tutaj nawet donor formaldehydu D M D Hydration. Oprócz tego silikony, które naszą twarz zatkają. Nie pozbędziemy się potem zaskórników. Także no, kosmetyk nietrafiony moim zdaniem. Wart trzynaście złotych. No niedużo. Następna rzecz to krem do rąk firmy Inelia. Pierwsze słyszę. Ja dostałam wersję awokado, vegan. I jak to tutaj w składzie wygląda? Jaki silikon. Oprócz tego i fenoksyetanolu nie dla kobiet w ciąży. Myślę, że bardzo przystępny skład jak na krem do rąk. Zawiera sto mililitrów. Po otwarciu trzeba zużyć do dwunastu miesięcy. Czyli dosyć w porządku. Tutaj ok. I ten krem kupilibyśmy normalnie za siedem pięćdziesiąt. Bardzo fajnie, że w pudełku znalazło się tak bardzo dużo produktów, bo mamy tutaj przydatną torbę, krem do rąk, tusz do rzęs, żel olejek do mycia twarzy, krem na dzień, piankę do higieny intymnej, balsam do ciała, podkład i tarka do stóp, plus dwa prezenty próbki No, tworzy nam to przynajmniej dziewięć produktów pełnowymiarowych plus gratisy. To jest na duży plus. Pudełko warte jest około sto siedemdziesiąt złotych, za cenę regularną pudełka pięćdziesiąt dziewięć. Ja kupiłam w granicach trzydziestu ośmiu złotych max, bo kupowałam w pakiecie na dwanaście miesięcy i miałam kupon rabatowy na dwadzieścia procent. Także no, zrobiłam tutaj deal, co mi się podoba. Produkty, z których nie skorzystam, to na pewno ten balsam do ciała, bo on zawiera trietanolamina, ja akurat jestem uczulona na tą substancję. Na pewno nie skorzystam z fluidu Bielendy. I jeszcze nie skorzystam z czego? Z tego olejku. Po pierwsze nie lubię olejków, po drugie ten acrylate polimer mnie tutaj odstrasza. Mam inne rzeczy do mycia, także sobie odpuszczę. A Wam, jak podobało się to pudełko, zapraszam do wyrażenia opinii w komentarzach i do usłyszenia.